W jednym miejscu. Też ładny. Jest. Jest duży. Siemano. Dzisiaj jak zwykle piękna pogoda, piękny belly boat. Ja. I zaczynamy kolejny odcinek z kanału Typowy Fishing. Dzisiaj okonie na tej wodzie z powierzchni. Nic dodać, nic ująć, więc zaczynamy. Cześć. O, zawija się za nim. Zawinął się. No właśnie, zawinął się. O! Ole walnięcie, ja pierdzielę. No, to taki ten, nawet nie głupi okoń. Mm. Taki oto wymiarowy, proszę bardzo. Czemu nie? Ładny, fajny, zdrowy, ale piękne branie. Oczywiście z powierzchni. Dobra, ląduje do podbieraczka, zaraz ich wypuścimy. I nabijamy kolejny wynik, kolejną liczbę okoni. Dwójkę, na razie. Wiadomo, no malaczek, malaczek straszny, ale no, wymiar chociaż ma. Na Twitcha. Mnie cieszą, mnie cieszą wszystkie ryby na Twitcha, bo dopiero zaczynam z tą techniką. Nie mam do tego wędki, nie mam do tego w sumie niczego. I z doświadczeniem włącznie, więc wiecie, więc jest to no, takie moje wyzwanie na, na ten rok, żeby rzeczywiście nauczyć się tego Twitcha. Pierwsze kroki stawiam. No i kurde, powiem tak, że mi się podoba bardzo, no bo to jest bardzo energiczne takie łowienie, w którym, w którym czujemy branie, więc to jest zajebiste. Chodzi o to, że nie ma to tak jak, nie wiem, jak w obrotówkach, że to on się uwiesi, tylko trzeba, wiecie, no jest pstryk, naprawdę. Więc to jest pstryk. No okej, może w większości to jest podciąg- pociągnięcie bardziej, ale tak i tak. Zajebiście, o to chodzi. O, o, ale też to było ładne. Wiadomo, że no koń znowu nie walczy, no bo też nie jest duży, ale na Twitcha.
No i nie gadajcie, no nie mogę. Dlaczego? Kurde, nie nagrywałem. A tu na Twitcha taka ryba. A teraz pokażę wam rybę, bo na pewno, na pewno na to czekacie. Niestety nie nagrana, ale no cóż, bywa. Dobra, może największy nie jest, ale taki kabanik. Z pomiarów wychodzi, że on ma trzydzieści dwa centymetry około. Taki proszę bardzo, ale pijawki aż ma. Wow, patrzcie na to. Pijaweczka. No, pijawkę mu zdjąłem i taki kabanik, proszę bardzo. Chudy, bo chudy, ale na Twitcha zawalił nieźle. Naprawdę, wow. Je, kolejny. Ja nie mogę. W jednym miejscu. Też ładny. Taka trzydziestka. O, widzisz, ole, w ostatniej chwili. No dobra, trzydziestka to może przesadziłem, ale ładny. O, i to jest ten. No dobra, duży on nie jest, rzeczywiście. Tak jest dwadzieścia osiem, dwadzieścia, coś w tym stylu. O, już, od razu leci. Dobra, spróbujemy to rozwiązać w taki sposób, że założymy powierzchniową przynętę. Jeśli nie da poprowadzić Twitcha, yy, to jedziemy z Walk Dogiem i tak w kółko. Wydaje mi się, że fajne rzeczy. Yy, no i tak, taki jakiś plan mam, co nie, na, na, na dzisiejszy <laughs> dzień właściwie. Yy, no nie jest on bardzo, no nie jest zbytnio skomplikowany, yy, ale wiecie, ale zawsze, zawsze, zawsze tutaj coś. O Boże! Jest! Jest, wyszła. Dobra jest, kurwa, dobra jest. O koń, tak jest! Dobra. Dobry, dobry jest. O kur, dobry jest. Uhu, o tak, o Boże. Ale on jest wielki! trzydzieści siedem centymetrów, pozdrawiam serdecznie. <laughs> I tak jest. I oto ta rybka. Przecudowne kolory, gigantyczna. I jeszcze zobaczcie na to. Uff, dobra, trochę ochłonąłem. Przez chwilę nie ma brań, bo nagle godzina wybiła godzina zero i kurczę, branie, branie za braniem.
No, znowu kolejny raz, no zajebisty okoń. No nic dodać, nic ująć. To już są dobre ryby. I no czekamy tylko, żeby wpadła czterdziestka po prostu z powierzchni, no bo to jest, to jest jedynie przypadek i, i szczęście, yy, że ktoś złowi tą czterdziestkę zamiast tej trzydziestki siódemki, trzydziestki piątki. No, jedynie trzeba liczyć na farta, że taka ryba wejdzie. Yy, co tu się stało? Jakby Twitch równa się okoń trzydzieści pięć centymetrów. Yy, jakby to jest jeden z najbrzydszych okoni trzydzieści pięć centymetrów, jaki złowiłem. Jakby, come on, co tu się stanęło? I tak od razu tak po prostu wyciągnąłem go. Yy, no to trzeba zacząć nagrywać, no bo tu to coś się, coś się tutaj dzieje najwyraźniej. Yy, drugi rzut yy, Twitchem. Yy, nie nagrałem tego, no bo oglądałem mecz, przyznam się. I przez całą drugą połowę nic się nie działo. No, w meczu trochę więcej się działo niż tutaj. No ale tak sobie oglądam. No i przez czterdzieści pięć minut nic się nie stało, kończył się mecz. Ja mówię, dobra, poddaję się z tym, poddaję się yy, łowieniem powierzchniowo. I mówię, dobra, spróbuję Twitcha. Drugi rzut na Twitcha. Jest! Jest duży! O Jezus! Dobra, nie jest taki duży, jak myślałem. Dobra, nawet jest mały. Oj! No. I teraz taki porządny. Kurczę, dwadzieścia, dwadzieścia osiem. Ale porządny, strasznie. Kolejny. Twitch. Jest ryba. Jest duża. Jest kit duża. O kurde! Okoń czterdzieści. Jest! Kurde! Tak jest! <laughs> Okoń czterdzieści!
O, o, o. Czujecie? O, mi się ręce trzęsą. Ja pierdzielę. Okoń czterdzieści plus, sto procent. Kurde, prawie, prawie. To nie jest czterdzieści, ale jest, kurczę, gruby. O, ja pierdzielę. Nie wiem. Nie ma czterdziestu, niestety, nie ma czterdziestu. Uff, ma tak z trzydzieści dziewięć. O Jezu. Dobra, muszę się uspokoić, muszę się uspokoić. Ale się nie da, po prostu. Bo za chwilę może przywalić jeszcze większy. Wiecie co, to jest dobry moment, żeby... Tylko mi się aż tak <laughs> trzęsą ręce, że nie mogę tego zrobić. Ale to jest moja nowa wędka. Testuję ją. I wydaje mi się, że na takiej rybie można odkleić. Znaczy można ściągnąć, ściągnąć osłonkę. Dobra. Trochę się uspokoiłem. I tak, krótko, na co? Na... U, ładne. Na co? Na jakiegoś tam Twitcha siedem centymetrów, pięć przecinek dwa gramy, schodzący na około zero przecinek osiem pół metra głębokości. Mała przynęta, a takie ryby, prawda? Niesamowite. I wystarczyło znaleźć jakieś trzcinki czy coś. Tu, nie, nie skłamiąc, jest pół metra czystej wody. Reszta to jest zielsko. I wzdłuż po prostu takiej, wzdłuż trzcinki. Twitchem potrójne, podwójne, no raczej szybkie prowadzenie. I w pauzach są walnięcia. Serio wam mówię. No i zerwałem Twitch. No cóż, no zerwałem mojego Twitcha. Mm. Bywa. Ale wydaje mi się, że to jest nawet, nawet dobrze. Nawet dobrze, że ze-, się, się zerwał. Uważam to za, za, za taki dobry koniec tego dnia.
Już sobie spływam. Zerwałem Twitcha. Mojego jedynego ostatniego, którego, którego miałem. E, ale się nie smucę. Nie jestem wkurzony, bo dzięki temu, że teraz siedziałem tutaj do dwudziestej pierwszej, przemęczyłem się z pięć godzin, pewnie nad wodą, bez żadnych efektów. No, doznałem po prostu piętnastu minut, dwudziestu minut tego, że okonie chciały po prostu walić i to jeszcze na Twitcha. A ja specjalistą od Twitcha w ogóle nie jestem, zaczynam z tą techniką. No i, i, i tak, tak właśnie zostałem obdarowany. Jednym najbrzydszym okoniem dwadzieścia pięć centymetrów, e, przepraszam, trzydzieści pięć centymetrów, jakiego złowiłem. Strasznie chudy, ale dwadzieścia pięć miał i ma dalej. I niesamowicie grubym, wysokim, upasionym. Prawdopodobnie trzydzieści osiem. Tak mi się zdaje. Ale nie jestem pewny, bo jeszcze go nie mierzyłem. Może ma trzydzieści dziewięć. Nie ma to znaczenia. Wygląda jak czterdziestka, walczył jak czterdziestka. Nie, po prostu, po prostu niesamowita. I jeszcze do tego wszystko mam nagrane. No i to jest po prostu nagroda. Nagroda za te ciężkie po prostu dni. Nad wodą, gdzie nic się nie działo, gdzie próbowałem i to. No. No i pewnie nagroda za te wszystkie wyrwane przynęty i pewnie wszystkie zapłacone pieniądze za te, na te przynęty po prostu. No. Nie wiem, ale jestem mega szczęśliwy. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Niby te okonie nie są duże. Jakoś mega. Ale są po prostu niesamowicie, niesamowicie mnie uradowały. I taki czuję spokój nagle, że nie wiem, no. Jednym słowem, no dlatego kocham wędkarstwo, no. Jak macie tak samo, a może ja jestem dziwny, że takie uczucie doznałem, jeszcze się z tym dzielę, to może jestem dziwny, nie wiem. Ale wydaje mi się, że z taką gadką nawet przyjemną, pokażę wam jeszcze te ryby oczywiście, ale no możemy skończyć naprawdę ten materiał, bo, bo kurczę, dawno nie czułem takiego szczęścia. Zwykłego po prostu, prostego szczęścia. No nic, tak czy siak, fajnie, że udało się coś złowić. No i nie wiem, nie wiem po prostu co mam powiedzieć. Ten naprawdę ma trzydzieści pięć, niemożliwe, ale serio. Dobra, hello. Taki oto okoń. Okej, no. Okonek trzydzieści pięć centymetrów wraca do wody.
Musi trochę odpocząć, ale... No i okoń trzydzieści osiem centymetrów wraca do wody. Tak jest.